No, wszystkich witam. Cicho. No, jakby, no, ten. Cisza. Dobra, to jest do takiej jednej osóbki, która obok mnie stoi. I właśnie pije. Jest zadowolona. Dobra, nieważne zresztą. No i właśnie jakby będę grała w Sling Konga, bo w ogóle wcześniejszy zapis mi się nie zapisał i to są moje początki ogólnie w Sling Kongu. Więc no i też uprzedzam, że jeżeli ktoś chce jakieś poradniki ze Sling Konga, jak świetnie grać, chociaż to jest jakieś takie psychiczne, to co ja właśnie powiedziałam. A jeżeli serio, to sorry, ale nie do mnie, bo jakby wiecie, pewnie za 3 godziny mi się znudzi i odinstaluję znowu. Albo znów będę miała i no. A więc no tak. I ogólnie no właśnie zagram kilka razy i później wyłączam, bo wiem, że nikogo zbytnio chyba to nie interesuje. Uuu, nice, 250. No to spoko. Mam takie, nie chcę mi się w sumie losować, bo to zagram tym. Szczerze, do widzenia. Jezu, nie! Dobra, no jakby nie chce mi się grać, a to też nie może trwać więcej niż 2 minuty, a więc kończę. No, pięknie, pa.